Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena, a to jest Zagrajmy w Prison Architect. Miałam poczekać, aż oni poustawiają te wszystkie rury. A, dobra, niech już będzie, że ja to zrobię. Tutaj ma być co? Tutaj ma być jadalnia. Tutaj ma być kuchnia. A ja podciągnęłam rurę tutaj, tak? Kretyn największy ze wszystkich. A, człowiek nie pomyśli. Tutaj ma być pokój odwiedzin. A tutaj ma być świetlica. Okej. Dobrze, dobrze. Pobudujcie mi tutaj mniej więcej mury. Akurat zabrał się za budowanie tego, co ja zaraz anulowałam. Pokaż mi, czy tu są rury dobrze pociągnięte? Tak. To otwarte. I tutaj będzie dziedziniec dla nich. Dość duży, ale niech sobie będzie. I tutaj. To, co najgorsze. Tak. Jeszcze książki i toalety. Proszę bardzo. Tak, wszędzie rury są doprowadzone. Okej. Gdzie to? Dobra, znalazłeś. Okej, świetnie. A, w sumie to moglibyśmy przeszukać znowu. Nic by się nie stało. Dlaczego ja wam kazałam wstawać tak rano? Aha, żeby ten tutaj była praca. W sumie to łazienkę możemy im przesunąć tutaj. Po pracy i po śniadaniu. No. Tutaj czas wolny.
Muszę im dziedziniec trochę poprzyciągać. Poczekamy, oni akurat przyniosą to, co tutaj jest potrzebne. Zróbmy tak. Tutaj już jeden pokój jest skończony. Ajajaj. Dobra. Tak, i tutaj jest tak samo skończony ten jeden pokój. I te dwa też. Więc niech mi wszystko tutaj przynoszą. Tak, tu łazienka. Okej, niepokoi mnie ten dźwięk, ale dobra. Minimalnemu rygorowi też się da pracę, bo tu też jest możliwość pracy. I minimalnemu rygorowi na pewno damy pracę. Więc sobie poczekamy. O, jak to wolno leci. Naprawdę, jak się czeka, to to tak strasznie wolno leci. No dobra, przynajmniej oni tutaj budują to, co mają budować. Chociaż tyle. A, powiem wam, że i tak jest dość spokojnie. Jak planowałam to wszystko, to miałam taki event, że wszystkie trzy gangi, jakie mamy w naszym więzieniu, zaczęły się tutaj napierdalać i to tak srogo. I cóż. Cóż rzec. Nie było ciekawie, tak? Zginęło ponad 30 osób i dostałam upomnienie od ludzi z wyższych sfer, w sensie od burmistrza, że jeśli to się powtórzy, że jeśli umrze mi w przeciągu najbliższych 24 godzin kolejnych 5 ludzi, to poniosę tego konsekwencje. Co mi się bardzo nie podobało. Nie spodobało mi się to. To niezwykle. Oni sobie tutaj budują na spokojnie. Powiem wam, że to już jest... Od dawna to już jest ten moment, w którym my nie robimy nic innego, jak tylko i wyłącznie czekamy. I tyle. Naprawdę. Wyposażenie w paralizatory, świetnie.
Lepiej by było, gdy to było tak. I tak. Ja tak planowałam zrobić chyba na samym początku, prawda? Nie wiem, coś mnie poniosło i tak nie zrobiłam. Dobra, najpierw pamiętajcie, najpierw meble, bo oni drzwi mogą wyciągnąć sobie z tylnej kieszeni spodni i zaczną się ustawiać, więc trzeba o tym pamiętać. Ja tutaj na pewno chciałam zrobić? A ja nie chciałam zrobić się... O, świetnie, teraz sobie odciąłem kabel. No dobrze. No wiem, wiem, tak. Już niech ktoś przyniesie kawałek druta. Kawałek druta, trochę taśmy i się wszystko naprawi. Tu jest jadalnia, tu jest świetlica, och, tu jest pokój odwiedzin. Gdzie? Możemy nawet tak. Świetnie. Okej, wszystko wybudowane. Więc tego jest akurat tak mało, że klikanie mi nawet nie przeszkadza. I dobra. Oni tutaj będą donosić drzwi, a my w tym czasie porobimy meble. I tu będzie tak. Tu będzie kuchnia. To te drzwi tak hałasują, ja się zastanawiam, co tak strzela? Gdzie coś się dzieje? I umywalka. Nie tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurwa. Tu. Waszą trójkę już tu podłączam.
Zróbmy tak. Zróbmy tak. I tyle. Tyle powinno, myślę, wystarczyć. Tutaj. Proszę was bardzo. Tutaj wystarczy w sumie jeden stół. Nie trzeba się tym jakoś specjalnie przejmować. Tutaj tak. No świetnie, kolejne drzwi, które się nie chcą zamknąć. Jak ja się cieszę, jaki to jest przyjemny dźwięk. Nawet nie wydajecie sobie sprawy. Okej. Tutaj jest pokój odwiedzin. Nie to, co ty mi tu robisz? Gra mi chce delikatnie zasugerować, że powinnam to zrobić. <laughs> Nie. Panowie tutaj będą mieć dużo wolnego czasu. Więc niech sobie mają jakieś telewizorki. Jakieś książeczki. PPP. Tu na pewno, mimo wszystko. Gdzie jest ten podkop? Ale proszę mnie nie denerwować. To będzie tak. Tutaj będzie szła rura. I tutaj będzie szedł prąd. Proszę mi to tak połączyć. Tak. I tak. Ok. Aha, jeszcze rura będzie szła tu, gdzie jest to światełko. Dobrze. Ok. Tutaj jeszcze chcę zbudkę telefoniczną. Ze dwie. Super. Tutaj chcę te tegesy do siłowania. Ze trzy. Jakieś telefoniki. Jakąś ławkę. Albo i dwie. Niech sobie grają w klasy. Proszę bardzo. I oto mamy tutaj Protective Custody. Deployment. Protective Custody jest bardzo spokojne, tak? Nie trzeba się nimi jakoś przejmować za specjalnie, nie trzeba się o nich martwić. Ech, bo jest ich niewielu. Ta. Niech zgadnę.
Znowu członkowie gangu. Ta. Tym razem czerwoni z niebieskimi się pobili. Jest ich najwięcej. 5397 dolarów posiada gang. Kapujecie? Tyle forsy w naszym więzieniu, które nie należy do nas. Oni stoi higieną, ja ich zaraz, kurwa, masz czas wolny? A żeście, kurwa, wiedzieli, że tak zrobię. Ech. Mam dość zabawy, chciałam, żebyście mieli fajnie, ale jak wam się nie podoba, to będziecie mieć tak. Proszę bardzo. Wszędzie tak dam. Kurwa, wszędzie. Dobra, i tutaj. Drzwi. Tutaj tylko dla personelu. Tutaj drzwi, tutaj drzwi. Tutaj, tutaj drzwi. Tu zapomniałam zbudować ściany. To mógłby być problem. Ale to już ogarnięte. Świetnie. Zwykły. To niech będzie otwarty. To niech będzie otwarty. To otwarty. To otwarty. I to otwarty. Dokładnie. Ok. Świetnie. I tutaj mamy cele. Tutaj mamy świetlicę. Tutaj mamy pokój odwiedzin. Tutaj mamy P, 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 P. Stołówkę. I tutaj mamy kuchnię. I tutaj mamy dziedziniec. Tutaj mamy łazienkę.
Tak. Na tryski. A to co kurwa jest? Dobra, on czasem potrzebuje chwili, tak? Okej. Informatorzy. Proszę ich wszystkich ściągnąć. Ja chcę wiedzieć, kto jest do Protective Custody. Ciebie nie chcę za informatora. Ciebie chcę za informatora. Co się stało? A, woda to mnie nie denerwuje nawet. A, już wyszedł. No dobrze. Dobra, ty jesteś Protective Custody. Ktoś jeszcze? Mamy dopiero 80%. Dobra, mamy 100%, tylko jeden do Protective Custody. Będziesz się tam czuł jak król i będziesz mnie nikt kurwa wnerwiał. Kim ty byłeś? Kapuś. Członek gangu. Proszę. Nie dość, że członek gangu, to jeszcze kapuś. Chłopie, masz przesrane. Okej. Tutaj jeszcze jeden strażnik. Chyba nawet z psem. Proszę bardzo. Niech chodzi. Tutaj jeden i tutaj jeden. Proszę, gotowe. Spokój będzie, cisza, mniej więcej. O tyle, o ile. Jeszcze mikrozarządzanie. Tak, tylko tutaj. Mhm. Dobra. I mamy tą część gotową. Świetnie. Mamy załatwione Protective Custody. 116, 169, 1 w Protective Custody. Super. Pewnie tutaj jest jeden też. A nawet mi się nie chce tego sprawdzać. Dobra. Aha, nam rura pękła przecież. Napraw to. Dobrze. Dobrze, dobrze. Się zastanawiam, czy zbudować tutaj pokój do odpoczynku, czy tutaj. Myślę, że tutaj. Mhm. Więc wybudujmy im coś. Raz, dwa, trzy. Tam. Aha, tu jest jezioro. Szabadabadaba. Będzie tak. 15 na 10.
Szabada, szabadabadaba. Kazałabym wam to przesłuchać jakieś 30 razy. Ale dobrze, w tym miejscu to by było na tyle. Zbudujemy sobie to w kolejnym odcinku. Myślę, że tutaj zbudujemy sobie jeszcze to pomieszczenie. Ale tym się już zajmiemy w kolejnych odcinkach. A na razie dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie.